Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyż- nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jako ludzie wierzący potrzebujemy lustra. Tym lustrem jest Jezus Chrystus, Jego Słowo. Dzisiaj zaprasza nas właśnie do tego zabiegu, aby przyjrzeć się sobie, swojemu postępowaniu, by przejrzeć. Przyjrzeć się, by przejrzeć. Może to dzisiejsze słowo odkrywa przed nami jakiś taki trud w takim, w takiej bezkompromisowości w pewnych kwestiach. Może rodzi jakiś niepokój czy, czy smutek, ale chcemy dzisiaj prosić właśnie o, o takie światło, o takie stanięcie w prawdzie przed sobą, że ten mój wysiłek, nieustanna, codzienna walka o, o nawrócenie jakby przypomina tak, że no, to nawrócenie nie dzieje się raz na zawsze, że, że nie ma pewnych szablonów czy gotowców, które by powiedziało, dzięki którym bym powiedział, że tak, już jest wszystko dobrze. Że chcę prosić o to codzienne światło od Boga, dostrzegać to, kim jestem, do, do czego jestem powołany, że po, potrzebuję Jego łaski i, i po to, by się nawracać, by, chcą, by w tym, w tym jakimś pragnieniu, chęci zmiany innych Tak naprawdę pierwszą była chęć zmieniania najpierw w siebie pod wpływem właśnie Bożego Słowa. Niewątpliwie ten nasz udział w Eucharystii, tej codziennej, powszedniej, jest tym takim światłem, jest tą okazją do wchodzenia w głąb siebie, bym nie trwał w jakiejś właśnie, tak jak mówi święty Paweł, w tej nieświadomości, która czasami okazuje się być taką błogą nieświadomością, że nie wiem i dalej będę trwał, może w jakimś błędzie, ale bardziej chcemy iść właśnie w, tej, w kierunku tej błogosławionej świadomości, która pokazuje mi, wiem, co uczyniłem, co dobrego, co złego, dobro chcę zachować, a zła chcę unikać, się poprawiać. Więc o tą coraz większą świadomość siebie, wiary, naszego chrześcijaństwa prośmy Boga i by w tym dał nam też łaskę wytrwania.